No, dzień dobry. O właśnie widzieliście ogółem film. Właśnie Sławek o ze swoim, a już nie będę mówił z kim, właśnie Krzyśka przywiózł tutaj, ponieważ co ja mogę wam powiedzieć? Po prostu już on po prostu po tym człowieku. No te mleko, nie mleko, całe te wszystko po prostu. Ale ogółem chcieli mnie ogółem stąd. To brat całe te wszystko, możemy ciebie zabrać. Nic ci nie będzie to kosztowało. A ja mówię, ja tutaj jestem zamordowany, ja tutaj ogółem bardzo dobrze się czuję. I po prostu zapraszali, żeby ogółem przyjechać. Ale ogółem, a po co ja tam mam przyjechać? Tak mnie ogółem on traktował. Po prostu sam. O, Sławek. Sławka, o kurwa, chyba z 4 lata czy 5 lat nie wiedziałem, 4 gdzieś. Ale normalnie. O, przywiózł. O, puste. 0%. Dwie puszki. I jeszcze ten przywiózł. O, i listy. Ale ogółem, no ogółem dowiedzieli się, no ogółem znajomi. I ogółem czekali całe te, oni czekali i mówili, żebym ja ogółem tam nie wracał. Bo tutaj ogółem odżyłem. I ogółem co wam jeszcze mogę powiedzieć? A, zobaczył komputer. Chciał otworzyć. Ja powiedziałem, nic, nie otwieraj żadnego komputera. No, tutaj, o, mleka, kubek mleka dałem dla Krzyśka, bo ogółem tutaj w sobotę kupiłem, to te mleko wiejskie takie, jak to się mówi. I po prostu, a drugi kubek wlał i po prostu rozlał. Musiałem dzisiaj trochę tutaj posprzątać, powycierać całe te wszystko. To widzicie.
Ale ogółem zapraszają, ale ogółem ja powiedziałem, no stop, zabierałeś klucza, nie klucza, tak mnie traktowałeś, nie mogłem nigdzie ogółem sobie wyjść. A ja mówię, ja mam ogółem klucza, ja tutaj jestem zameldowany i po prostu ja tam mieszkałem tyle czasu, ale ogółem nie będzie on trzymał mnie jak w więzieniu. Bo ponieważ o, mam tutaj balkon, a jak przyjechał samochód, to Jacek zobaczył i po prostu on przed bramką stał, otworzyłem i ogółem, o Wojtek, i zaczął ogółem płakać, bo ogółem już jego stan jest taki, że po prostu no trzeba będzie go odwiedzić, ale ogółem pojadę sobie pociągiem. No właśnie. A nie będę. A tutaj do Krakowa i z Krakowa do Białegostoku. A po co mi? Chyba że Mateusz ma samochód na gaz. No. Ale to zobaczymy, jak to będzie. To widzicie, jak to ogółem. Oj, ogółem Sławek. No normalnie rozmawialiśmy całe to, nic nam do mnie nie ma. Bo ogółem to, co tam trochę kiedyś były jakieś kłótnie, jakieś te, to ogółem, ale ja wam powiem, im chodzi, żebym po prostu w jakiś sposób ściągnąć mnie. A ja tutaj osobiście i Jacek słyszał całe te wszystko po prostu, bo po prostu już ja wam powiem, już powinien on, ja wam, o, to jeszcze jak ja tam byłem, to trochę ogółem się, znaczy trochę, no słuchał się w jakiś sposób. To pomagałem, pewne rzeczy źle robiłem, ale ogółem sami widzicie. I sam Jacek powiedział, że naprawdę To, co ja widziałem te stare filmy, jak ja ogółem wyglądam, jak się ogółem wypowiadam, to po prostu jest bardzo duża zmiana. Oni myśleli, że nie wiadomo, co się ze mną dzieje. Ale ogółem zobaczyli. No, jak jest. A mówię, a czemu to na pierwszym piętrze? A ja mówię, a tu balkon jest. Jacek ma pokój, ja mam też pokój. Ale on... Nie, po prostu ciężko się ogółem z nim dogadywać. Ale ogółem wizyta była pokojowa. O, mogę wam powiedzieć. Tak. On sam całe to wszystko. Ja sam odczuwam zmianę. I tak powinno być. A niektórzy całe te wszystko też, jak tutaj tu przyszli, całe to, kurde, tu z 15 osób. A oni po prostu wszyscy myśleli, że po prostu ja już pojadę tam. A ja powiedziałem, że po prostu ja tutaj zostaję. I ogółem byli ogółem zadowoleni. No to widzicie, jak to jest. No, trochę podkurzałem, posprzątałem, musiałem pomyć, bo wylał tutaj mleko, całe to wszystko po prostu. No taki jest stan. No to widzicie, jak jest naprawdę. To widzicie, jest film nagrany jeden, jak tutaj był całe to wszystko. To sami możecie zobaczyć, jaka u mnie jest twarz, a jak u niego całe to wszystko. Te kurde długie włosy.
Kurwa, fryzjer 40 zł, 35. Maszynka za 85 zł trzeba kupić. Można samemu się strzyc, <laughs> bo potrafię to robić. To widzicie, jak to jest. Ale nic ja nie mogę. Nie słuchał się. O, nawet Sławek musi tabletki brać, całe te wszystko musi, a nie po prostu on mówi, że on jest zdrowy. Zdrowy, jak on ledwo chodzi. To widzicie, jak to jest. Naprawdę. No na razie.